I tu ludzie mieszkają, no nie?
Idziemy właśnie do środka.
Evo gde živimo. Nema higijenu.
Wody nie mają, prądu nie mają tutaj.
Właśnie chcieli sprzedać nam zioło.
It goes in combine, you know?
O. Lecimy na śniadanie. Jeszcze ani razu nie udało nam się umówić na jedną dokładną godzinę i żeby wszyscy byli. Sprawdźmy. 9:51. O, ja też się spóźniłem minutę. Która godzina jest?
10.
10:02.
No, to jest 12 minut po czasie, smacznego.
Smacznego.
Robimy pierwszy watchout w filmiku. Siema, brat. Dobra, dobra, zajebiście, czyli lecimy do Grecji na 100%. Ale jest dzisiaj piekarnik.
28 stopni, jest pięknie.
W Polsce chyba dzisiaj w nocy czy nad ranem było 5. Czekamy na Nikolę. Udało się wrzucić filmik dzisiaj bez większych problemów. Trochę mieliśmy...
Żeś montował zamiast spać. Nie wiem, skąd ty czerpiesz energię, naprawdę.
No, ale...
Ja taki wymęczony, tyle kroków robimy, jeszcze jakieś tutaj przygody.
Kupuję laptopa, żeby być w podróży cały czas i móc montować i nagrywać tym aparatem. Ty byłeś kiedyś na tatuażu, Nikola?
Nie.
To będzie twój pierwszy raz w Belgradzie ze mną. <laughs>
Pierwszy raz będę patrzył, jak robicie tatuaż.
Czyli tu się wychowałeś?
Tu się Johnny wychował, tak.
Nie. Tak? Czyli tutaj mieszka Nikola.
Tu Jafar mieszka 19 lat.
Zafiri! O kurwa. Czekaj.
Ej, stanie! Ej, snimamo kanal ovaj sa YouTube'a, brate.
Hello.
Hvala, brate.
Sera.
Elvis.
Elvis.
Ty usiądź za kierownicę.
Ja się boję tego, co się tutaj dzieje, więc wolę nie wsiadać. Ale chłopaki, spoko.
Ja.
Ja nie wierzę, po prostu tu się więcej dzieje niż w całym moim życiu. Czemu ja się zgodziłem na ten wyjazd z chłopakami?
Te hvala. Ništa, brate.
Chwala, chwala brate, chwala brate. Ile zarobili?
Stówę.
Stówkę, no to kurde.
Jest.
Myślałem, że na stację wjeżdżamy.
Jedziesz.
Taka droga w ogóle.
I tu tatuaż robimy?
Ja też tak myślałem, że my to tatuaż robimy.
O kurde.
Ręcznie.
Wow.
I tu ludzie mieszkają, no nie? Tych znam tutaj.
Da,
A gdzie si bre? Aj, gdzie si bre? Ćao bre.
Ciao!
Karol.
Ćao,
Ciao, Kacper! Ej, YouTube!
Sam malo
Zdravo.
Ciao, Kacper!
youtubere da snimimo.
Kako je?
Ciao. Pytaj, czy możemy pokazać, jak mieszkają też na przykład.
Aha. A može malo da snimamo?
Može, brate, nije problem, brate.
Možemo. Może, możemy trochę, no bo
Može.
Może?
tak właśnie.
Hvala, hvala.
To się
Mašina!
Nowe?
nazywa freza, maszyna. Pa znaš šta je, poslije ćemo doći.
E, vaš, nego znaš šta?
Da se provezemo.
Meni guma pukla.
A, idziemy właśnie do środka, do domu zobaczyć.
Kaput.
Nie, dla mnie to jest właśnie ciekawe zobaczyć takie miejsca w świecie.
A daj da ovo dete ako imaš, za ovo dete.
No problem.
Ajmo vamo.
No problem. Okej, wchodzimy do środka.
Aj. Znaš se snimimo YouTube. Evo gde živimo.
Hello.
Hello.
Czyli tu jest... To jest kitchen, kuchnia?
Špore, kuhinja, ja, kuhinja.
Kuchnia. Tu jedzenie. Siedzą sobie tutaj na kanapie.
Ajmo vamo.
Idziemy dalej.
Došto vamo, braćo. Našo je.
Imam taredar.
Okej, czyli tak tutaj spała.
Spavaća soba.
Ile osób spała? Ile osób?
Spava ja.
Raz, dwa, trzy. Ile was?
Sedam.
7 osób. 7 osób tutaj mieszka.
Sedam osoba. Da si sto vamo. Došao vamo.
Idziemy dalej. Upsa.
Tri sobe.
A tu 3 osoby. Tutaj je ty?
Tu živimo, tu živimo.
Tu żywimo. Ty tu, ty?
Svi, deca, sve, sve, sve.
Sve.
Ja žena ovde, deca tamo.
Okej.
Tamo kuhinja.
Kuchnia.
Da, da.
Okej. And that's for the beba.
Eto, vidiš. Ovde beba. Da. Ovde ide peć.
Czyli tu.
Peć.
Piec, a piec, tak?
Peć.
Nie, ciepło.
Da, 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 da.
Wow, jak to wygląda. Nigdy nie byłem w takim miejscu. Obrazy, tiger. Co?
Tiger. Da. Prozor.
Tutaj jest okno. No, jest chyba wszystko zacienione, żeby nie było gorąco.
Nema, nema, nema us.
Lecimy.
Dođi ovamo.
Jeszcze raz. Idę! Wow!
Zobacz.
Bebo, cześć!
Dobra, chodź.
Ti, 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 ti. Dziewczynka mała.
Nema ovde vode, nema struje, nema
Niemowlę. Bebo? Bebo?
Mój wody nie mają, prądu nie mają tutaj.
higijena. Deca idu u
Mhm.
No.
školu, ali
Dzieci do szkoły chodzą.
nema uslova, nikakve uslove ovde.
Warunki. O, aż mi była wujka.
<laughs>
Chodź.
Aj slikaj, slikaj.
No. O.
Okej.
Chwala.
Chwala, chwala. Cześć.
Dzieci.
Može meni mate?
Auto da voziš, a? Jak mówisz, że znasz?
Znam.
Nie, możesz.
Ma, Miko.
Nie mój, nie mój.
Że autem chcę przejechać się.
Tak, jak śpiewam.
I baciš se s
Rekao sam ja.
Jel mogu da vas zamolim nešto?
njom u rijeku, gotovo je ni mrtvu te.
Kad budete došli drugi put, da idete sa sinom da popravi ovu frezu, nema par da popravi.
Nemam par.
O, very nice. Brawo.
Ajde.
Ciao. Jezu, jacy słodcy, super w ogóle ten.
To jest niesamowite, że to jest piękne, że mimo takich warunków, w których żyją, to są szczęśliwi i są razem.
Są uśmiechnięci, no nie, no piękne, naprawdę.
W ogóle wizyta w takim miejscu daje sporo do myślenia, nie?
Dzięki wizytom w takich miejscach możemy sobie uświadomić, jak my mamy dobrze
Zobacz, tu.
No i docenić
i że mamy co jeść, gdzie mamy spać, że mamy ciepło, że mamy wodę bieżącą, elektryczność, cokolwiek.
elektryczność.
Zapominamy o takich rzeczach na co dzień i dopiero jak się straci.
Ale jacy pozytywni są, naprawdę.
Co? Trawu!
Jaraju ziółko?
Dobra, ziółko mają.
Właśnie chcieli sprzedać nam zioło.
Tutaj powinieneś nagrać teledysk. Vidimo se, brate! Brate!
Ten mały jest taki sympatyczny, co? Kontaktowy.
Ale powiem ci, że też im dużo daliśmy, znaczy dużo daliśmy z naszą wizytą i dużo też im trochę daliśmy finansowe rzeczy, oni są szczęśliwie zadowoleni.
Fajkę odpalił właśnie ten mały. <laughs> Właśnie odpalił fajkę.
Puši cigare, a? A šta je bilo ono? A šta je bilo? A? Trochę na mleko dzieciakom, ta pani powiedziała, że od razu kupi mleko, bo nie mieli mleka, właśnie wody, prądu nie mają.
Ciao, nice to meet you, Kacper. What's your name?
Filip.
Hello, Kacper.
Sedite slobodno.
<laughs> Zajebiste. Dinary powkładane w ten.
Zamiast świeczek.
<laughs> I didn't try rakia before.
No?
No.
First time?
Yeah.
Bro.
So you will drink with me?
Yeah, but I need to go to buy another one. See, it's like oil. That means that is a good stuff.
Okay. Okay, so if when it's like oil, it's a good rakia, yeah?
Medena. You go. Wait, wait for the water.
Okay. <laughs> It's strong?
You're gonna need it. You're gonna need it.
I'm from Poland, I'm from Poland. Taki trochę jak bimberek. How strong is that?
Strong enough.
Strong enough.
<laughs> Yeah, man.
Okay.
Nie zalogował sam.
I'm from Poland. It's good.
Good?
I like it.
Yeah.
Yeah. <laughs> Chwala. Co tu się dzieje? Co ten dzień zaczyna się? Tutaj każdy dzień jest tak mocną przygodą.
To wyjazdy z Nikolą po prostu.
Kralica.
Kraljica. Šljiva, šljiva.
Śliwowica, śliwa.
Šljivovica, yeah.
Śliwowica, oh my god. In Poland we got śliwowica and it's like 70 or 80% or 90%.
Yeah?
Yeah, because it's people who are living in the mountains, they are making own alcohol and it's called śliwowica.
Yeah, we make it also.
Okay, so it's raki.
But this is the brand, branded šljivovica.
Okay, Kralica.
Now in the village, we gonna make rakia, eat pork, you know, pork, brrr.
Yeah, like oh.
<laughs> Yeah.
Yeah.
All day fun. Ba, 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 ba.
Yeah, like party. <laughs> Teraz posłuchamy tutaj brata, ziomeczka, co mnie będzie tatuował. No ale teraz jego pioseneczka. Elowina. Właśnie obgadujemy i bardzo możliwe, że nagram tutaj klip. Zrobimy fita tutaj z bratem i kurwa robimy hity, no. Lecimy po świecie, nagrywamy nuty z ludźmi, zwiedzamy wszystko.
Tak się żyje.
This is Šajkača.
No, Szajkacza.
Šajkača, Serbian traditional hat.
Szajkacza. Okej.
Yeah. It goes in combine, you know? Yeah, combine.
<laughs>
<laughs> You are full time service.
To jest to.
<laughs>
Trap light. Nie? Mamy Nikolę Teslę.
Do you need some lightning?
Welcome in family. 2 weeks ago, I got like 3 hand and now it's getting full. That's crazy. Perfect. You're so quick, doing so well. Thank you. I hope we will stay till Sunday and go to party today.
You're welcome. Yeah, of course we go clubbing, bro. <laughs>
<laughs> Like this?
This, like this. Yeah.
Yeah, Serbia!
<laughs>
Živeli Serbia!
Živjeli, brother.
Živeli Serbia! Byliśmy sobie na kolację. Poznajcie Marko, jest Marko. Ciao, Marko. Wcześniej ważył 300 kg i teraz jest już zupełnie inny, zupełnie mniejszy. What is your weight now, Marko?
107.
107.
Yeah.
So you lost like 200 kilograms.
109.
Mówiłem właśnie, że duży respekt za to, że to zrobił, bo to jest niesamowite, to trzeba odmienić całe swoje życie. Właśnie dowiedzieliśmy się, że będzie zamówiona jakaś hiszpańska świnka. Nie ma kości, można ją pociąć nawet chyba jakby palcem. Coś niespotykanego. Trzeba to zamówić w ogóle dzień wcześniej. You need to order that one day before, yeah?
Yes, you need to order one day before.
And how long it lives? Like 3 weeks, czyli 3 tygodnie żyje ta świnka.
3 weeks maximum.
Nie ma jeszcze wykształconych kości i jest już zamówiona. Się pytali nas, czy chcemy to spróbować, zobaczyć.
The bones are still not formed. They are there, but they are very soft. You can even eat them.
Okej, czyli są kości, zaczynają się tworzyć, ale są tak miękkie, że możesz je zjeść. <laughs> Interesting.
Animals support.
<laughs> Yeah, my vegetarian fans is closing the video now. <laughs> Ale ja mam na przykład takie coś, że ja jestem w stanie zjeść wszystko. W ogóle też kiedyś o tym opowiadałem na pewno na filmach, że ja jestem w stanie spróbować wszystkiego, bo ja jestem po prostu ciekaw doświadczenia świata. I to jest dla mnie coś niesamowitego. Najwyżej mi nie posmakuje, ale spróbuję. Ja chcę testować wszystkie, wszystkie smaki tego życia i świata.
Spremno, prstenci.
O kurde. A mówił właśnie, że będzie to ciął talerzem.
Karol, dla ciebie ta główka.
He say if somebody wants brain.
I can try, no problem. <laughs> Wiecie, czemu są odpalane fajerwerki? Ktoś zamówił jakieś danie w restauracji i odpalają dla nich fajerwerki. Dobra, jednak pomyłka, zostałem poprawiony. Jesteśmy w takiej dzielnicy, że jednak nie chodziło o jedzenie, tylko żeby dać informację ludziom dookoła, że czyli puszczają fajerwerki, żeby pokazać, że doszły do nich paczki i dealerzy tak się kontaktują jakby z ludźmi po mieście. Damn, it's crazy. <laughs> That is really crazy.